Dziś opowiem Wam historię Aileen Wuornos, czyli kobiety, która stała się poniekąd mroczną ikoną popkultury. Wuornos urodziła się jako Aileen Carol Pittman w Rochester w stanie Michigan 29 lutego 1956 roku. Jej matka miała 14 lat, gdy poślubiła ojca Aileen. Ten miał lat 16. Po niecałych 2 latach małżeństwa i 2 miesiące przed narodzinami Aileen rodzice się rozstali. Wuornos nigdy nie spotkała swojego ojca, ponieważ został aresztowany w momencie jej narodzin. Został zdiagnozowany jako schizofrenik, a później skazany za przestępstwa seksualne wobec dzieci. Finalnie popełnił w więzieniu samobójstwo. W styczniu 1960 roku, kiedy Wuornos miała prawie 4 lata, została porzucona przez matkę, trafiając do dziadków, oboje alkoholicy. W wieku 11 lat Wuornos zaczęła angażować się w czynności seksualne w szkole w zamian za papierosy, narkotyki i jedzenie. Uprawiała również seks ze swoim bratem. Wuornos powiedziała, że jej dziadek alkoholik napastował ją seksualnie i bił, gdy była dzieckiem. Zanim ją pobije, zmuszał do rozebrania się. W 1970 roku w wieku 14 lat zaszła w ciążę ze swoim dziadkiem. 27 maja 1974 roku w wieku 18 lat Wuornos została aresztowana za prowadzenie pojazdu pod wpływem alkoholu, zakłócanie porządku i strzelanie do samochodów. Było to strzelanie po pijaku, nie chciała nikogo zabić ani skrzywdzić. Ameryka. W 1976 roku Wuornos pojechała autostopem na Florydę, gdzie poznała 69-letniego prezesa klubu jachtowego, Louisa Gratzafela. Pobrali się szybko, ogłoszenie ich zaślubin zostało wydrukowane na łamach lokalnej gazety, lecz szybko pojawiły się problemy. Wuornos biła męża między innymi i wywoływała burdy w barach. Gdy jej brat zmarł na raka, otrzymała 10 tysięcy dolarów z ubezpieczenia na życie i unieważniła małżeństwo ze swoim mężem po zaledwie 9 tygodniach. Pieniądze odziedziczone po bracie przeznaczyła na luksusowe auto, które dość szybko rozbiła. Wuornos poznała Tyrię Moore, pokojówkę hotelową, lesbijkę. Razem zamieszkały, utrzymując się z prostytucji. Generalnie co chwilę Wuornos trafiała za kratki, a to za burdy na mieście, a to za jazdę po pijaku, a to za pobicie. Jest tego tyle, że nawet nie wymieniam. Było tego dużo, bardzo dużo. 4 lipca 1990 roku Wuornos i Moore porzuciły samochód po tym, jak uczestniczyły w wypadku. Na klamce odnaleziono odciski palców Wuornos, gdyż ta już niejednokrotnie była w więzieniu. Okazało się, że auto należało do Petera Simsa, lat 65, zaginiony, ciała nigdy nie odnaleziono.
Oczywiście Wuornos szybko została aresztowana, a śledztwo wykazało, że na koncie ma sporo ofiar. Pierwszą ofiarą Wuornos był skazany za gwałt Richard Mallory, którego rzekomo zabiła w obronie własnej. Wuornos twierdziła, że została zgwałcona i brutalnie pobita po tym, jak została przewieziona do opuszczonego obszaru. 13 grudnia 1989 roku jego ciało znaleziono w lesie. Był dwukrotnie postrzelony w tułów. Druga ofiara to David Spears. 1 czerwca 1990 roku jego nagie ciało znaleziono na Florydzie nieopodal autostrady. Postrzelony 6 razy. Charles Edmund Carskadon, a właściwie jego ciało, zostało odnalezione 6 czerwca 1990 roku. Został postrzelony 9 razy. Ciało było owinięte kocem elektrycznym i po znalezieniu bardzo się rozkładało. Wcześniej wspomniany Sims, Troy Barnes, został postrzelony dwukrotnie. Charles Richard Dick Humphreys, emerytowany major Sił Powietrznych USA, były stanowy śledczy do spraw wykorzystywania dzieci i były szeryf policji. 12 września 1990 roku jego ciało znaleziono w hrabstwie Marion. Został postrzelony 6 razy w głowę i tułów. Ostatnia ofiara to Walter Antonio, kierowca ciężarówki. Ciało znalezione pod koniec 1990 roku. Wuornos opowiedziała kilka niespójnych historii na temat zabójstw. Początkowo twierdziła, że wszystkich 7 mężczyzn zgwałciło ją, gdy pracowała jako prostytutka, ale później wycofała się z twierdzenia o samoobronie, powołując się na rabunek. Podczas wywiadu z filmowcem Nickiem Broomfieldem, kiedy myślała, że kamera jest wyłączona, powiedziała mu, że w rzeczywistości była to samoobrona. Wuornos została osadzona w celi śmierci dla kobiet w Departamencie Więziennictwa na Florydzie, a następnie przeniesiona do więzienia stanowego na Florydzie w celu egzekucji. Jej apelacja do Sądu Najwyższego Stanów Zjednoczonych została odrzucona w 1996 roku. W 2001 roku w petycji do Sądu Najwyższego Florydy oświadczyła, że zamierza odwołać swojego radcę prawnego i zakończyć wszystkie zawisłe odwołania. Zabiłam tych ludzi, napisała. Okradałam ich zimne jak lód ciała i zrobiłabym to jeszcze raz. Nie ma szans na utrzymanie mnie przy życiu. W 2002 roku Wuornos zaczęła oskarżać strażników więziennych o zanieczyszczanie jej jedzenia brudem, śliną i moczem. Powiedziała, że podsłuchała rozmowy m.in. personelu więziennego, gdy rozmawiają o planach wobec niej. Ponoć były to plany gwałtu. Skarżyła się również na rewizje rozbierane, ciasne kajdanki, kopanie w drzwi, częste kontrole okien i niskie ciśnienie wody. Jej adwokat stwierdził, że pani Wuornos naprawdę chce mieć odpowiednie leczenie, humanitarne traktowanie aż do dnia, w którym zostanie stracona.
Na kilka tygodni przed egzekucją Wuornos udzieliła serii wywiadów. W ostatnim wywiadzie stwierdziła, że była torturowana w więzieniu. Egzekucja miała miejsce 9 października 2002 roku. Odmówiła ostatniego posiłku, który mógł kosztować mniej niż $20 i zamiast tego zdecydowała się na filiżankę kawy. Była 10. kobietą w Stanach Zjednoczonych i drugą na Florydzie, która została stracona od czasu decyzji Sądu Najwyższego Stanów Zjednoczonych z 1976 roku o przywróceniu kary śmierci. Ciało Wuornos zostało skremowane, a jej prochy zostały rozrzucone pod drzewem w jej rodzinnym Michigan przez jej przyjaciółkę z dzieciństwa. O jej życiu opowiada film Monster z 2003 roku, w którym w rolę morderczyni wcieliła się Charlize Theron, za co zresztą dostała Oscara dla najlepszej aktorki. Dziś historia Wuornos jest inspirująca dla wielu. Jej postać przewija się w wielu produkcjach, m.in. w American Horror Story. Napisano również wiele książek i artykułów. Jej historia jest tragiczna i zwraca się uwagę, że gdyby państwo zareagowało odpowiednio wcześniej, jeszcze gdy była dzieckiem, być może nigdy by nie stała się tym, kim ją znamy. Dzięki za obejrzenie do końca. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Dajcie znać w komentarzu, o czym chcecie kolejną biografię. Zapraszam Was na Instagrama Światowej Historii i kanał Światowa Historia. Trzymajcie się. Cześć.